Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Niluś, co? Co się tulisz? Coś w nocy się działo, nie wiem w sumie co nawet. Nilson, ty coś ewidentnie chcesz ode mnie. Ale co? No, coś w nocy się działo, dlaczego? Ja pierdzielę. Jak to się stało, powiedzcie mi. Czy to jest sprawka tej właśnie akcji z nocy, czy co? Patrzcie. Czy mi się wydaje, czy... Ja... Nie ma żadnych ran otwartych. Wiem, że jedna właśnie z tych kochinów kulała na jedną nóżkę. Tylko pytanie, bo teraz nie jestem w stanie połączyć tutaj wątków, bo co się działo? Nie sądzę, żeby ona została na noc, to raczej nie wchodzi w grę. Bardziej bym powiedział, że po prostu strata. Bym to tak bardziej uznał. Wypuścimy kurki, zaraz zgarnę tamtą. Tak, no i to jest ta, tu, która widziałem, że coś na nóżkę jedną kulała. Ale nie sądziłem, że to będzie miało jakieś inne, wiecie, tutaj zaraz efekty, nie? Kurczę, no szkoda, ale do czego zmierzam? Do tego, że w nocy była pewna akcja. Znaczy akcja, no po co ja tu otwieram? Tutaj muszę otworzyć. Już normalnie nie myślę. Także otwieramy. I coś chciałem powiedzieć, że w nocy właśnie, o 3:00 w nocy dokładnie, trochę przed, za 15, trzecia. Jeszcze nie spałem i strasznie Nilson zaczął szczekać, straszliwie i ever w zasadzie. No i myślałem, że może jakaś zwierzyna, coś. Znaczy nie wiem, co dokładnie było, czy nie było, nie wiem. Ale teraz wiecie, nie mogę połączyć tych wszystkich informacji, bo psy szczekały o 3:00. Patrzę, kochinka nie żyje. I teraz jak to połączyć? Raczej bym powiedział, że to nie ma nic wspólnego ze sobą, te dwie rzeczy. Śmierć tej kochinki i szczekanie tych psów. Dlaczego? Dlatego, że no po prostu ja bym zauważył, że ona jest na wybiegu. Także ona musiała za dnia wczoraj, bo patrzcie, tutaj tak nie widać. Tutaj nie widać. Dopiero tutaj widać. O.
No i właśnie, wiecie, ja tutaj zbytnio się nie patrzę, tak patrzę, o, tutaj zawsze staję i tutaj sobie patrzę. No i z tego punktu widzenia nic kompletnie nie widać. Także wydaje mi się, że wczoraj, no nie wiem co myśleć, powiem wam, no ale no jest strata. Wydaje mi się, że jest to strata spowodowana po prostu stratą, no tylko z jakiego powodu pytanie, nie? No bo co? A to co? Co tak piszczy tutaj? Seramki, już dłużej jesteście, nie? Już na wiosnę to jajeczka powinnaś znosić. No, także muszę tutaj wodę, wszystko im podać. Ale strasznie dziwna sytuacja, zaraz biorę tą kochinkę. Bo no sami wiecie w sumie dlaczego. Już wam powiedziałem. No i teraz nie mogę sobie tego w ogóle poukładać w głowie, powiem wam. Bo za dużo informacji, a za mało wiadomo, o tak bym to powiedział. No ale dobra. Tutaj kurki piją sobie, zaraz muszę też im napełnić w kurniku, ich kurniku. One wylewają, także tam coś innego by się przydało. No, tu Trixie tak pije z kolei, także tutaj wodę muszę ponapełniać wszystkim. I moi drodzy, lecimy do kurczaczków Silki zobaczyć, co tam u nich. Napełniam właśnie poidło 30 litrów. Także ja teraz napełniam. Tutaj przymknę. O, wąż sobie leci, ale chcę iść zobaczyć, bo tutaj powiem wam, że wyciek jakiś jest. I teraz dziwna sytuacja. O, już nie ma. Patrzcie, już jest sucho, bo zakręciłem ten zawór. I pokażę wam, o, w ogóle jakieś tu korzenie dziwne, nie wiem co to jest. Czekajcie, ta woda w sumie taka nie jest zimna. Znaczy zimna, no taka. I patrzcie, teraz woda jest, stoi. Włączę to. I patrzcie, co się dzieje. Bąbelki. I tam jest jakiś ostry wyciek, wydaje mi się, wiecie? O, i patrzcie. Widać nawet wir. Także tam musi być coś ostrego. No i zaraz będzie się przelewać ponad tą studzienkę. Ty, Laki, nie wpadnij tam. Bo wyławiać cię nie będę. Ty, Nilson, też nie lepiej. <laughs> No i ona się tu podniesie i generalnie tak cały czas leciało. Wystarczyło co prawda to zamknąć. I patrzcie, i wir się stopuje. Już zamknąłem. O, już przestaje. Tafla wody się uspokoiła. I jest po wszystkim. Generalnie tu było mokro naokoło wszędzie. Ponad tą studzienkę wszystko. O, dobra. Zamknięte, bezpieczne. I to nawet się tutaj na pole wylewało. No ale Co zrobić? Coś tam będzie trzeba, zamknięte jest. Trzeba będzie wypompować i coś... O kurde, znowuż. Ja pierdzie. Znowuż się zagadałem. Przelało się, jak myślicie? No pewnie, że się przelało. No oczywiście ja zapominam. Wychodzę sobie, na szczęście niedużo. Troszeczkę. I rozmawiam z wami. No tak to jest właśnie. Zakręcimy. Ojej, już parę razy tak mi się zdarzyło. Najgorzej właśnie jak z wami tutaj rozmawiam. I wiecie, o wszystkim zapominam wtedy. No ale dobrze, także teraz tak. Biorę zakrętkę, zakręcam. O, proszę. I teraz tutaj odkręcam. O, żeby dopuścić im jeszcze trochę, to tutaj odkręcę, to wtedy ładnie leci, żeby już miały do pełna. Znaczy to i tak by im się wyrównało, ale... Dobra, zakręcam, no i mają czyściutką, piękną wodę. Trochę przelało się, ale odrobinkę. To nie ma problemu żadnego. No dobrze, jesteśmy u kurczaczków. Widzę, że muszę wymienić im wodę, ale mam dla nich jajeczko. Mam dla nich jajeczko, jak zarówno dla seram również, także kwoka, podnoś się, bo maluchy chcą zjeść pewnie. Także zaraz je postawię na nogi i wymieniam wodę i zaraz się widzimy. O, coś tam jedzą. Tak obserwuję, czy czasem, wiecie, czy czasem nie ma jakichś problemów, jakiś kurczaczek, coś, czy nie jest słabszy, czy czasem nie ma tych problemów z nóżkami, czy coś, także obserwuję pisklaki, ale z tego co widzę, to wszystkie ładnie są zdrowe, także super. No i jedzą, jedzą, wodę też im wymieniłem. Dzisiaj też będę chciał im sprzątnąć, dlatego że no już się wszystkie wysuszyły, już wszystko doszło do siebie, także myślę, że można im tu ładnie pościelić wszędzie i będzie przyjemnie. O, patrzcie, jak kwoka im tam coś rozgrzebuje. No. Załatwiła się. No właśnie i właśnie po takim, wiecie, jak ona siedziała tak długo, to ona ma takie duże te kupeczki I to też mega śmierdzi. Znaczy to akurat już nie, ale takie jak w trakcie jak siedzi i takie coś zrobi, no to uwierzcie mi, że śmierdzi. No. No dobrze. Jajko dostały, ale na to jajko nie są tak chętne. No ale zobaczymy. Zaraz pewnie zjedzą. Też dam seramom, bo one też chętne są, także idę im dać. Jeju, już prawie to nagrałem. Jeden pisklak się uczepił kwoki tutaj tego niebieskiego i normalnie trzymał ją za to chyba przez 10 sekund i ona tam rzucała, rzucała się, bolało ją to. To on się trzymał jej i normalnie latał tutaj na wysokości. No, ale powiem wam, że jajka tak kurczę, no niechętnie, niechętnie. Ładnie im to posiekałem, wszystko jest ładnie. Być może to wygląda na zbite, ale to nie jest zbite, moi drodzy. No tam ostatnio miałem jakieś komentarze, no ale to już szkoda gadać. Generalnie kwoka zawsze jak im pokażę, to ona im to rozdrobni mimo wszystko i one wtedy lecą do tego, także to o to się nie bójcie. No, też jedzonko im świeże dałem, także mają co jeść. No i tam szukają koło jej dzióbka, jak widzicie. No ale ona nie chce im pokazać, że to mają jeść. W tym problem. Coś tam skubnęły, nie? Ale nie wiem. Może jeszcze nie są takie głodne. Zobaczymy. Seramy to się oczywiście pierwsze rzucają na te jajeczko. I z tego co widzę, to ta jest na pewno kurka. O ta, czekajcie. To nie wiem w sumie. No jeszcze tak nie wiem, ale wydaje mi się, że będą... Ten mniejszy nie jestem w stanie jeszcze rozróżnić, ale z tych większych trzech to dwa koguciki, jedna kurka, tak mi się coś wydaje, no ale nie wiem. No patrzcie, one już zjadły, pełno miały, także dam im jeszcze trochę, one sobie chętnie to zjedzą, a jeszcze trochę tego mam. No witam was, moi drodzy, później, bo znacznie później, dlatego że mamy godzinę 23, także bardzo późno. Jeszcze nawet jajek nie mam zebranych, także o to mi chodzi, że wszystko tak późno jakoś dzisiaj. Kur zamkniętych nie mam. 5 jest dzisiaj, tak? 5 tutaj jest, no. Jedzenko mają, wodę mają. Także im przymknę, w zasadzie zamknę do zera, bo jest zimno. Tu też im ładnie zamknę, żeby im nie wiało. I moi drodzy, tutaj też im zamknę. One sobie rano otworzą tamte drzwi siłą swoją. To się nie martwię. No i pytanie teraz, żebym, wiecie, nikogo tutaj nie zostawił przez przypadek, ale to nie. Wydaje mi się, że po prostu Po prostu no, taki przypadek, strata i tak mi się wydaje. O, naprostowały się trochę te drzwiczki. Tak czuję po tym, po zamykaniu. No i zobaczymy tylko do nich, czy to wszystko gra, czy wszystko jest ok. No, jak najbardziej. Wszystko jest dobrze. <laughs> Siedzą za tą grzędą normalnie. Właśnie, jeszcze muszę im tą grzędę zrobić. Oczywiście co? Zapomniałem, także ci, co czekają na grzędę u kurek ozdobnych, to bardzo was przepraszam, że dzisiaj nie udało mi się jej zamontować. To jest takie proste, to naprawdę niedługo mi zajmie, a zwlekam z tym normalnie jak nie wiem z czym. Także, dobra, zamykamy, niech kurki tu sobie grzeją. No i jajeczka, trzeba zebrać jajeczka. Tu jest jeden kogucik. A ty co, kogucik? Tu jest drugi. O, kurki tam. Także dobrze. Dzisiaj jest w ogóle, teraz jest 3 stopnie, także bardzo zimno. Wyobrażacie sobie. W kurniku jest trochę cieplej, ale nie wiem, czy tutaj tego nie będę, bo tu jednak dużo zimna wchodzi, a na takie noce to kurczę by się przydało takie coś zamknąć, nie? Chociażby styropianem. Już po problemie, o ile by tu nie dziobały. No dobrze, moi drodzy, także kurki, ja was przepraszam, że tak późno dzisiaj te jajeczka, kurczę, zbieram. No ale co zrobić, nie? 3, 3, 6, 8, 10, 13, 15, 18, a tu jedno brudne, myślałem, że zbite. 18. Dobrze, dalej, dalej. 21 i 25. Dobra, tutaj trzeba zebrać. 25, 28, kurczę, jeszcze zbiłem, no. 28, 30, 33, 36, 39 i 41, 42, 3 i 4 i 45. Także taka, bym powiedział norma, tak inaczej nie norma, ale takie liczby często tutaj w tym miesiącu zaistniały. 45, sami powiedzcie, że te 44, 45 często naprawdę były. Dobra, to już jest okres, kiedy muszę tutaj zamykać, żeby tutaj kotki miały cieplej. No, także ja sypnę tylko tu kotom i kury nakarmię i tak dalej. No w sumie już dużo nie mam do roboty, tylko tutaj im sypnąć i to wszystko, moi drodzy. Także albo się widzimy, albo nie u pisklaków w piwnicy. No jeszcze przyszedłem tutaj. Te jeszcze pod mamusią, ale już tak się nie mieszczą wszystkie, patrzcie. Już tak wszystkie się nie mieszczą i patrzę, że się pierzy chyba, bo patrzcie, ile tutaj tych piórek jest. Bardzo dużo. No i zobaczymy jeszcze do sileczek. No a silki to wiadomo. No, jajka nie zjadły. Co za małe dupki. Wodę ubrudziły, wiadomo, także im wymienię zaraz. Trochę ziarenka pojadły, widzę, ale to jajeczko tak niechętnie, niechętnie. Szkoda, szkoda, bo naprawdę by sobie trochę pojadły. A nie, ziarno tylko. Ziarna jeszcze się najedzą w życiu, nie? A jajko to kurczę ograniczone będzie, słuchajcie, no. No dobra, no to także moi drodzy, daję im wodę. A ja wam życzę miłego dnia, jeżeli to oglądacie, jak nie, to dobranoc, miłego wieczoru. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Jeżeli chcecie ogólnie zostawić łapkę w górę, to możecie, macie taką <laughs> możliwość. Subskrypcję również i komentarz, także widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Siemaneczko.